Cześć! Majówka już za nami, a zatem pora na kolejny film. Dziś zaprezentuję Wam serię Woodwalkers niemieckiej powieściopisarki Katji Brandis. Na początku może opowiem kilka słów o, o autorce. Katja Brandis studiowała amerykanistykę, anglistykę i germanistykę. Pracowała też jako dziennikarka. Obecnie tworzy głównie książki dla dzieci i młodzieży, z czego z jedną z, z najpopularniejszych jej książek z serii jest właśnie prezentowany dzisiaj Woodwalkers. Książka, ta cała seria właściwie stała się prawdziwym bestsellerem w Niemczech, ale również w innych krajach świata. Prywatnie zdradzę Wam, że Katja Brandis mieszka w okolicach Monachium z rodziną i z trzema kotami, z których podobno jeden wygląda jak puma. Ciekawe. Dla osób, które chciałyby może poznać bliżej tę autorkę, to ma ona również swoją stronę. Adres to katja kreska brandis kropka de. Oczywiście podlinkuję Wam pod filmem stronę, autors-, stronę autorską Katji Brandis. Ona tam publikuje informacje o, o swoich książkach, swoich powieściach, ale również wiele takich ciekawostek, newsów z jej życia prywatnego, z tego, gdzie będzie prowadzić jakieś spotkania z czytelnikami czy, czy z młodzieżą. Generalnie wiele ciekawostek, dlatego zachęcam Was do odwiedzenia strony Katji Brandis. A teraz kilka słów o, o samej serii. Woodwalkers. My nakładem naszego wydawnictwa pod marką Srebrny Las ukazały się trzy części. Pierwsza część Woodwalkers, przemiana Caraga, proszę bardzo. Druga część Woodwalkers, Niebezpieczna przyjaźń, niebieska okładka. Oraz trzecia, trzecia część Woodwalkers, Tajemnica Holly. Ja dzisiaj skupię się głównie na pierwszej części, aby Was nie zanudzać, żeby nie było zbyt długo mówiąc o całości, to skupię się na pierwszej części Woodwalkers przemiana Caraga. I na początku chciałabym zwrócić Waszą uwagę na okładkę tej książki. Na okładkę, a szczególnie na oczy, może przybliżę, będzie lepiej widać. Patrząc na tę okładkę mamy wrażenie, że, że oczy świecą, że boha-, główny bohater spogląda na nas z okładki, co, co jest bardzo, bardzo przyciągające. Bardzo mi się podoba ta okładka, mam nadzieję, że Wam też. Wiem też od różnych naszych czytelników, recenzentów, że również oni byli zachwyceni okładką. A teraz kilka słów o, o książce. Woodwalkers, tak jak wspominałam, to jest to seria książek fantasy dla młodzieży, w której głównymi bohaterami są tajemnicze młode istoty, które opuszczają swój dotychczasowy świat, w którym żyli, mieszkali. Jaki on, jaki on jest, to opowiem Wam też jeszcze za chwilkę. I idą do świata ludzi, zadomawiają się wśród ludzi. Brzmi dość enigmatycznie, ale to jest właśnie to, co, co napędza tę książkę. I tak, Carag to jedenastolatek. Jedenastolatek, który przez jedenaście lat swojego życia żył w lesie jako puma, gdyż jest właśnie przemieńcem. Przemieńcem, czyli istotą, która e, posiada właśnie e, dwie natury, zwierzęcą i ludzką. I Carag przez jedenaście lat żył w lesie jako puma wraz ze swoją rodziną, ze swoim stadem, ale zawsze było coś, co ciągnęło go do ludzi. Świat ludzki go zawsze, od zawsze fascynował i bardzo chciał poznać ten świat. I pewnego dnia podjął decyzję, że opuszcza swoją dotychczasową rodzinę, opuszcza las i zamieszka wśród ludzi. I tak też się stało. Caragiem jako, jako chłopcem zaopiekowała się rodzina Ralstonów. Stanowili oni dla niego rodzinę zastępczą. Chłopak, aby nie wzbudzać podejrzeń, że nie jest tak obyty w ludzkim świecie, że, że ma problem z niektórymi rzeczami, które dla, dla ludzi są oczywiste, udawał, że stracił pamięć, co, co bardzo mu pomagało w przystosowaniu się do ludzkiego świata. W książce też pojawiają się piękne ilustracje, a dokładniej może bardziej rysunki zwierząt. Tutaj właśnie mamy pumę, kolejna puma i, i tak rysunków jest, jest nieco więcej. Co więcej Wam mogę opowiedzieć o historii Caraga? Oczywiście nie zdradzę Wam całej fabuły, abyście mieli też przyjemność z lektury, ale Carag, powiem tylko, że Carag po tym jak trafił do rodziny Ralstonów, trafił też do, też poszedł do szkoły, do normalnej ludzkiej szkoły. No niestety nie mógł się tam do końca odnaleźć, koledzy go nie akceptowali. No i, i co więcej, chłopak, chłopak źle się tam czuł i jego życie zmieniło się w momencie, gdy poznał pewną kobietę. Tą kobietą była Lisa Clearwater, która zaprosiła Caraga, aby uczęszczał on, przeniósł się do szkoły z internatem Clearwater High. Jest to szkoła dla innych przemieńców i właśnie Lisa Clearwater uświadomiła Caragowi, że takich osób, czy może bardziej takich stworzeń jak on, jest na świecie więcej. Carag przekonał swoich adopcyjnych rodziców, aby mógł uczęszczać do tej szkoły i tam poznał przyjaciół, między innymi wiewiórkę Holly, sosnowiórkę Holly, tutaj to jest właśnie Holly, i bizona Brandona. Oczywiście no nie wszystko było takie kolorowe, że tak powiem. Pojawili się również wrogowie i osoby, które nie życzyły Caragowi zbyt dobrze, ale to jak potoczyły się jego losy w Clearwater, jak dogadywał się, że tak powiem, z innymi przemieńcami, o tym przeczytacie w książce Woodwalkers – Przemiana Caraga. Książkę tę serdecznie Wam polecam. Na zakończenie może podam jeszcze kilka ciekawostek. A mianowicie jedna z naszych recenzentek, i ambasadorek właśnie marki Srebrny Las, Dominika Szałomska, porównała Woodwalkersów do X-Menów. Powiedziała, że są to, że Woodwalkersi to X-Meni dla dzieci. Ja powiem szczerze, na X-Menach no się nie znam, nie mam, nie mam zbyt dużego pojęcia o tym, ale czy, czy, czy opinia jest trafna, słuszna? Jeśli jesteście fanami X-Menów, to pewnie zostaniecie też fanami Woodwalkersów, dlatego tym bardziej Wam polecam tę serię. Seria ta to nie tylko, polecam ją nie tylko dla miłośników literatury fantasy, ale też dla wszystkich, którzy lubią dobre, wciągające, przygodowe książki. Myślę, że tyle wystarczy o pierwszym, o pierwszym tomie i o całej serii. Oczywiście, jeśli chcielibyście, abym opowiedziała Wam więcej, bardziej szczegółowo o pozostałych dwóch tomach, czyli o Niebezpiecznej Przyjaźni i o Tajemnicy Holly, dajcie znać w komentarzach pod filmem, a na pewno, na pewno nakręcę dla Was też szczegółowe filmy o tych y, dwóch tomach. A teraz jeszcze jedna niespodzianka, a mianowicie już jesienią planujemy wydać kolejny tom Woodwalkersów, czwarty już, i okładka tego czwartego tomu będzie prezentować się następująco. Już chwileczkę, zaraz Wam pokażę. Tadam! Oto okładka czwartego tomu serii Woodwalkers. Ja dziękuję za dzisiaj. Zachęcam do lektury serii Woodwalkers. Zachęcam też do komentowania filmu, do wyrażania opinii o tej książce, o innych naszych książkach, a również o tym, co chcielibyście zobaczyć, usłyszeć w kolejnym filmie. Na zakończenie powiem tylko, że widzimy się już w przyszłą środę i za tydzień opowiem o serii Księżycowy Blask. Okładki tutaj za mną. Księżycowy Blask, pierwszy tom, saga księżycowa. To już za tydzień. A na razie dziękuję, do zobaczenia. Pa, pa!